No cierpliwość do roboli to trzeba mieć i to zajebistą, bo oni potrafią człowieka wykończyć. No między innymi dlatego biegam. Dużo biegam, dużo spaceruję, żeby po prostu odreagować to całe zło, jakim oni mnie obdarzają każdego dnia. Tym pierdoleniem o tych wypłatach, yy, o tych premiach, o tym wolnym, yy, o tych warunkach pracy, że im się nie podobają. Tego się kurwa słuchać nie da. Ja jak już naprawdę się tak nasłucham tego całego pierdolenia, stękania, majaczenia, to idę sobie właśnie do lasu zresetować się trochę, poruszać się, przewietrzyć głowę, bo inaczej się kurwa nie da. Przecież logiczne, że nie wezmę im pieniędzy nagle, kurwa, z rękawa nie wysypię, tak, żeby im dać wypłatę czy jakiekolwiek pieniądze, więc muszą zapierdalać. A ja muszę biegać. Na razie.